Dzień dobry, dzisiaj jedziemy do Brisbane. Krzysztof nie ma dla mnie ostatnio zbyt wiele czasu, ale też nasze y, plany dnia są w ogóle niesynchronizowane, bo on pracuje jak normalna, normalny człowiek, a ja pracuję jak nienormalny człowiek, czyli ja raczej wieczory, a on y, od rana do popołudnia. Ale y, ja mam znajomych, którzy także mają takie dziwne plany dnia jak ja, więc dzisiaj z tego skorzystam. I spotkam się z kolegą, którego nie widziałam już długo, bo jest to kolega ze studiów, a moje studia były online przez ostatni czas. Jeden z widzów jakiś czas temu, a chyba nawet jedna z widzek, powiedziała, że ona widziała kiedyś w samochodach w Australii dywaniki na desce rozdzielczej. I oto, tadam, też mam taki dywanik fajny na desce rozdzielczej. Nie z tego powodu, żeby, może taki kocyk bardziej, żeby samochodowi było ciepło, tylko z tego powodu, że ta, ten plastik, ta guma, ona jest strasznie taka obrzydliwa od tego, jak bardzo jest wyeksponowana na słońce i z tych wahań temperatury się rozwala, kruszy, jest taka obślizgła, klejąca. A także jak na przykład Krzysztof uwielbia sobie tutaj wsadzać, wciskać telefon i mnie to strasznie denerwuje i wtedy tutaj odpadają te elementy tej gumy i też to nie wygląda zbyt atrakcyjnie. I z tego powodu mamy dywanik. Jest godzina dziesiąta czterdzieści teraz. Umówiłam się na jedenastą trzydzieści w mieście, stąd jest do miasta jakieś trzydzieści pięć kilometrów, ale nie mam całego dnia. Będę musiała wrócić tutaj na piątą albo coś takiego, z tego powodu, że dzisiaj mamy yy, dzisiaj mam pra- pracuję w restauracji po południu i dzisiaj jest taka gra, która gra rugby, która nazywa się State of Origin. I to jest kolejna rzecz, która po prostu jest dla mnie taka urocza i zabawna, bo e, są dwie drużyny, które grają i to jest e, taki, taka, se, taka seria trzech gier i jakby dwie gry muszą wygrać, żeby wygrać całą tą serię. I to jest e, State of Origin, to jest jakby taka, taka potyczka pomiędzy dwoma stanami, Queensland i New South Wales. I zbierają zawodników z danego stanu, którzy może teraz nie grają w tym stanie, ale jakby skąd oni się wywodzą, gdzie była ich pierwsza e, gra jako seniorzy, w którym stanie.
I robią zespół z zawodników z jednego stanu i zestawiają to z drugim stanem i zobaczą, który stan jest lepszy. Ale co mnie bawi, to, że są te drużyny nazwane New South Wales Blues, czyli jakby niebiescy z New South Wales, i Queensland Maroons, czyli czerwoni, czerwono-brązowi z Queensland, nie? Żeby nawet nie było problemu, jak ktoś w ogóle się nie za bardzo interesuje, to przynajmniej wie, którego koloru szukać na boisku i którym kibicować. I wtedy New South Wales kibicuje niebieskim, a Queensland kibicuje tym czerwonym. No i to jest takie słodkie. Po co sobie życie utrudniać jakimiś wyrafinowanymi nazwami?
All those bloodshot eyes,
Australijskie osiedla, które są zbudowane w pobliżu dużych miast, niezmiennie sprawiają, że coś mi nie pasuje. One wszystkie są takie nowe, ale jednocześnie jakby budowane, mające udawać, że są budowlami, miastami europejskimi. Jest to ciekawe znajdować się w takim miejscu, mając doświadczenie jak Europejczyk. Wybraliśmy się do restauracji koreańskiej. Ja się cieszę, jeżeli mogę spędzać czas z takimi osobami, które wiedzą więcej ode mnie o e, różnych, na przykład w tym przypadku, kuchniach świata, bo ja sama wstydzę się chodzić do nowych miejsc z obawy, że zrobię coś nie tak, że coś dziwnie się zachowam, a tak to mogę się wtopić w tłum i sobie obserwować, jak ludzie żyją inaczej niż my. Koreańska kuchnia yy, zaskoczyła mnie przede wszystkim potrawą, która nazywa się kimchi, bo jest to yy, sfermentowana kapusta, to właśnie co teraz pokazuję. Czyli w sumie nic takiego nadzwyczajnego, bo jakoś my w Polsce też możemy jeść sobie kiszoną kapustę i nikt z tego nie robi wielkiego problemu, ale dla mnie, jak tylko poczuję jakiś dziwny, kwaśny smak, to sobie myślę, no nie, no jak oni mogą to jeść? Przecież to jest, to jest sfermentowane. Ale już kiedy jemy polskie dziwne rzeczy, to nagle wszystko jest w porządku. To jest zawsze fajne doświadczenie, tak sobie spojrzeć z taką perspektywą na inne kultury i doświadczać nowych rzeczy.
You want to try the this?
O, so
No, no sugar. Here are the milk with sugar. This and the extra one. My favorite.
Kolejną taką śmiesznostką jest za każdym razem dla mnie zobaczenie choinki w centrum miasta, kiedy dookoła tej choinki są palmy, albo mm, zobaczenie takich mikołajków, jak my je znamy, gwiazdorów, czyli facetów w czapkach czerwonych, grubych płaszczach, a dookoła wszyscy chodzą w klapkach i w krótkich rękawkach. No ale oczywiście to święto jest bardzo dobre dla y, konsumpcjonizmu, który ludzie kochają we wszystkich stronach świata. I tutaj także te dekoracje są wszędzie i święta są celebrowane bardzo mocno. Postanowiliśmy odwiedzić nasz uniwersytet, jako że byliśmy w pobliżu, żeby zapytać się dokładnie o datę i ile będzie kosztowało nas to, żeby przyjść na imprezę yy, graduacyjną, czyli żeby nam dali dyplomy, bo tutaj oczywiście za to też się płaci. Nie, nieważne, że zapłaciłam już tam czterdzieści tysięcy dolarów za studia, to kolejne dwieście dolarów będę musiała zapłacić, żeby przyjść i odebrać papierek. Ale ogólnie uniwersytet jest teraz strasznie opustoszały. Nie wiem, jak placówki edukacyjne wyglądają w Polsce, ale tutaj nic nie ma, nikogo nie ma, nigdzie. Stoją tylko piłkarzyki, w które sobie pograliśmy i bilardy i wszystko. I nie ma, nikogo nie, nikogo nie spotkaliśmy na całym uniwersytecie tutaj. A teraz jesteśmy w tym wieżowcu uniwersytetowym na siódmym piętrze i w ogóle nie wiem. No jakieś kamery niby tutaj są, więc teoretycznie ktoś nas widzi, ale nie ma z kim pogadać. I tak, bo pokaza- tam było napisane, że o drugiej ktoś ma przyjść i wtedy otworzą tam ten, to biuro, w którym można się dowiadywać, taki jakby sekretariat. I wtedy też się zapytamy. Ale z tego, co już się dowiadywałam online, no to tak jak mówiłam, to będzie kosztowało około dwieście dolarów. W tej cenie będzie wynajęcie takich ubranek śmiesznych i takiej czapeczki graduacyjnej. Dostanie tego papierka i nie wiem, czy jakiś poczęstunek, czy nie. O, pierwsza osoba, która chce mnie zaatakować. To właśnie z tym panem cały dzień podróżuję sobie po Brisbane. No i można ze sobą zabrać dwie osoby towarzyszące, czyli jeżeli ktoś chce z was wpaść na moją graduację, to zapraszam, bo tylko jeden bilet będę miała wykorzystany prawdopodobnie przez Krzysztofa, jeżeli on w ogóle <laughs> będzie chciał na to przyjść, bo to będzie w piątek.
No i tyle. I studia skończone. A uniwersytet teraz przeszedł online i nikogo tutaj nie ma. I strasznie mi jest ich żal, bo taka duża powierzchnia im się marnuje, którą mogliby jakoś wykorzystać. A na pewno muszą strasznie dużo za to płacić, bo to jest w samym centrum miasta. No ale COVID nie wybiera.
Like the United States that is like, oh,
Yeah.
I'm like, that's U S A.
Po wycieczce na mój uniwersytet wybraliśmy się na inny uniwersytet, który jest w Brisbane.
It's the Brisbane.
Jest to Q U T, Queensland University of Technology, który w rankingach jest no zdecydowanie wyżej od tego, na którym ja studiowałam.
And she said like, you cannot, you cannot continue. Wow. But I still stay in the
Ale co jest też super, jest to, jaki piękny jest kampus tego uniwersytetu i oni mają wszystko, to czego ja nie miałam. Mają baseny, mają wielkie takie miejsca spotkań, parki, mają nawet kebaba na kampusie. I no niestety też jest opustoszały, tak jak wszystkie miejsca.
to that. I came here to learn like
Opustoszały znacznie bardziej niż przed pandemią. Ale ja nigdy nie kierowałam się nawet przy wyborze uniwersytetu tym, jak on wygląda, jakie by miał dodatkowe, że tak powiem, atrakcje poza samym studiowaniem.
they have another down.
I teraz dopiero uświadamiam sobie, jak bardzo na nasze życie może mieć wpływ po prostu wybór miejsca, w którym będziemy robić dokładnie to samo, co w innym miejscu, czyli na przykład uczyć się tych samych przedmiotów. Ale o ile przyjemniej i prawdopodobnie zdrowiej dla naszego umysłu byłoby studiować na uniwersytecie, gdzie macie taki duży kontakt z naturą codziennie, kiedy po prostu idziecie na zajęcia.
How you say the shirt?
Ja tego nie miałam, bo mój uniwersytet był po prostu w centrum miasta otoczony blokami i jest to praktycznie jeden wieżowiec. A co tutaj jest super, to też, że przy samym uniwersytecie jest y, stacja promu, na który myśleliśmy, że właśnie się spóźniliśmy, ale okazało się, że właśnie y, dokładnie on podpływa. I prom, y, bo ponieważ całe, całe miasto Brisbane jest skupione wokół Brisbane River, to jest to też kolejny taki normalny środek transportu, który jak widzicie wygląda praktycznie jak autobus w środku i też płaci się za niego tak samo kartą zbliżeniową jak za autobusy. I cena była taka sama, to znaczy do miasta jechaliśmy autobusem, a z miasta płynęliśmy promem i zapłaciłam dokładnie tyle samo, to było chyba dolar trzydzieści za jakieś tam, nie wiem, powiedzmy dwadzieścia minut kursu, czyli jakieś trzy złote. I nawet całkiem szybko płyną. Te ujęcia, które teraz widzicie, nawet nie są przyspieszone. Podobno jest to wolniejszy środek transportu niż autobus, ale z drugiej strony, jeżeli jest duży korek w mieście, to myślę, że jest to porównywalny czas i dodatkowo, no nie wiem, może to jest coś takiego ze mną, że ja po prostu jak płynę, to się czuję tak, że to jest takie mm, jakby w miarę nawet rozrywka, a nie tylko transport. Więc ja się po prostu cieszę z tego, że możemy sobie płynąć i to nic, nic przy tym nie tracąc i nie musząc dodatkowo za to płacić. Więc to jest fajna atrakcja i fajne widoczki i cieszę się, że po prostu wyrwałam się w końcu z mojego mieszkania, bo tak jak już wam mówiłam w ostatnich odcinkach, my to raczej jesteśmy tacy siedzący.
A fajnie jest czasami e, oderwać się od swojej szarej rzeczywistości, zobaczyć coś nowego i przy okazji też pokazać wam coś nowego. E, mam nadzieję, że wszyscy się tam dobrze trzymacie w tej Polsce. I cieszę się, że towarzyszyliście mi dzisiaj na mojej małej eskapadzie do miasta. Do zobaczenia za tydzień.